Jednym z ważnych zagadnień, które w znacznie większym stopniu powinny znaleźć swoje miejsce w polityce energetycznej, jak i w krajowym planie, to jest ubóstwo energetyczne. I to nie tylko z punktu widzenia, jak ono wygląda dzisiaj, ale także z punktu widzenia, czy przyjęta polityka, czy przyjęte rozwiązania w polityce nie będą powodować poszerzenie tego negatywnego zjawiska. Dzisiaj ponad dwanaście procent społeczeństwa polskiego dotyka ta, ta, to, to poważne zjawisko. To jest prawie pięć milionów osób. Wpływa to bardzo negatywnie na zdrowie, wpływa to negatywnie na możliwości pracy, uczenia się i tym podobne. Należałoby zaproponować bardzo istotne rozwiązanie, które by temu zapomogło. To, co dzisiaj funkcjonuje, czyli dodatek energetyczny, jest po prostu nieporozumieniem. Jest on w bardzo małej wielkości i może dotyczyć tylko tych, którzy otrzymują dodatek mieszkaniowy. Natomiast jest wiele osób, które nie kwalifikują się do dodatku mieszkaniowego, a nie, jest, nie mogą zapłacić za zwłaszcza rachunki dotyczące ciepła. Trzeba więc zmienić podejście, trzeba stworzyć programy wspierające, bardzo szeroko i to efektywnie programy wspierające. Trzeba także stworzyć mechanizm pewnych gwarancji, gdyż nawet jeżeli by ktoś, jakieś osiedle chciało podjąć działania, a nie jest zbyt zamożne, wspólnota czy, czy spółdzielnia, to może się okazać, że nie ma zdolności kredytowych. Tak więc takiego pełnego programu, który by przeciwdziałał temu, nie ma zapisanego w polityce energetycznej. Oraz to, co wydaje się bardzo ważne, nie ma roz-, analizy, jak to może być w przyszłości. Jeżeli ceny energii urosną, a urosną przy tym modelu energetyki bazującej na węglu, a w przyszłości na energetyce jądrowej, to jak to dotknie społeczeństwo polskie? Takiej odpowiedzi w tych dokumentach nie ma. A jest to bardzo ważna kwestia. Zapraszam na następną wypowiedź dotyczącą miejsc pracy.